A Państwa i moim gościem jest Juri Felsztinski. Yuri, welcome to Poland, welcome to TVP.
Witamy w Polsce, witamy w TVP.
Juri Felsztinski, we are switching to English in a second. Juri Felsztinski jest autorem być może najgłośniejszych i najważniejszych książek opisujących reżim Władimira Putina. To między innymi książka Wysadzić Rosję, napisana wspólnie z Aleksandrem Litwinienko, a także książka, o której też porozmawiamy dzisiaj, Korporacja Zabójców, która opisuje cały system władzy Władimira Putina. Yuri, you're one of those few people who long time ago predicted and described very precisely, along with Alexander Litvinenko, the nature of this corporation of assassins, which is a title of one of your books.
Juri, jesteś jednym z niewielu osób, która bardzo dawno już przewidziała i opisała naprawdę bardzo dokładnie, zresztą wraz z Aleksandrem Litwinienko, charakter tej korporacji zabójców. Zresztą jest to też tytuł jednej z twoich książek.
Why, in your opinion, your message from 2008 and earlier wasn't understood properly by the Western politicians?
Dlaczego z twojego punktu widzenia twój przekaz z 2008 roku i wcześniej nie został właściwie zrozumiany przez zachodnich polityków?
You are one of people who live in United States.
Przecież jesteś jednym z tych, którzy mieszkają teraz w Stanach Zjednoczonych i rozumiesz naturę Zachodu.
You understand the Western nature.
Probably for two reasons. First, we always wanted to believe in Russia and to believe the Russian government and hope that Russia would become a normal democratic European state.
No był to problem z dwóch powodów. Po pierwsze, zawsze chcieliśmy wierzyć Rosji i rosyjskiemu rządowi, my jako Zachód, i uważaliśmy, że w końcu Rosja stanie się demokratycznym krajem.
Secondly, what we did not understand that in 2000, the control of Russia was taken by KGB, former KGB officers, that Putin became president of Russia on behalf of the corporation of the state security.
Po drugie, nie rozumieliśmy jeszcze wtedy, że w roku 2000 kontrola nad Rosją została zagarnięta przez byłych oficerów KGB. Władimir Putin stał się prezydentem Rosji z poręczenia Państwowej Służby Bezpieczeństwa KGB.
And that's why we started to see from approximately 2008 aggressive steps taken by the Russian government.
I to od roku 2008 coraz bardziej widać, patrząc, jak bardzo agresywne kroki są podejmowane przez rząd rosyjski.
So it was Georgia in 2008, Ukraine in 2014, and now, of course, on 24th of February, they started literally the Third World War.
Przecież to była Gruzja w 2008, 2014, Ukraina, no i teraz 24 lutego tego roku Rosja rozpoczęła trzecią wojnę.
Well, that's a very interesting point. We will get to this World War issue, but in your books, you are describing even the previous phases of
No to bardzo ciekawa uwaga i zresztą wrócimy do kwestii jeszcze tej trzeciej wojny światowej, ale w twojej książce opisujesz również poprzednie
this regime, war in Chechnya, especially the Second World War in Chechnya.
fazy trwania tego reżimu za czasów wojny w Czeczenii na przykład, w szczególności drugą wojnę czeczeńską, i w twojej książce opisujesz, że właśnie to jest jedną z podstaw tej korporacji zabójców.
You are describing in your book as one of the foundation acts of this corporations of assassins. And you, along with late Alexander Litvinenko, you described a special operation that made Vladimir Putin and the whole group of people who are in power right now, who they are basically.
Zresztą ty wraz z Aleksandrem Litwinienko opisujecie specjalną operację, która doprowadziła do tego, że Władimir Putin i de facto cała grupa osób, która teraz jest u władzy, że są tymi, którzy teraz są i na tych pozycjach, na których są.
Could you explain, walk us through the mechanism of this?
Czy mógłbyś nam wytłumaczyć ten mechanizm?
Well, in September of 99, a Terrorist act happened in Russia.
We wrześniu 1999 roku doszło do ogromnego aktu terrorystycznego w Rosji.
We have to understand that this was the first major terrorist act in Russia.
Proszę pamiętać, że to był pierwszy tak duży akt terrorystyczny w Rosji, to tak jakby 11 września w Rosji.
It was like September 11 for the United States. 300 people were killed. The second Chechen War started because the government accused Chechen terrorists of being behind those terrorist acts in Moscow and other cities.
Setki osób umarło i druga wojna czeczeńska została rozpoczęta, ponieważ rząd rosyjski uważał, że to twierdził, że to Czeczeńcy są autorami tego zamachu, a tak na dobrą sprawę były to tajne służby rosyjskie, które przygotowywały podstawę i pewne fundamenty ku temu, aby Putin w sposób bezproblemowy, płynny przejął władzę w wyniku wyborów prezydenckich w Rosji w roku 2000 i w 1999 było trudno uwierzyć, nie tylko na Zachodzie, ale też i w Rosji, że to rząd rosyjski, który znowu głównie składał się już wtedy z oficerów KGB, poczynając od najniższych do najwyższych stanowisk, że oni byliby w ogóle w stanie mordować własnych obywateli po to, aby móc mieć kontrolę nad całym krajem, albo żeby mieć taką gwarancję,
Indeed, this was the Russian Secret Service which was preparing the ground for, Putin softly and surely taking power in Russia during presidential elections of 2000. And in 99, it was very difficult to believe, not only abroad, but also in Russia, that the Russian government, which again is compiled mainly from KGB officers, right, promoted to major government and political positions, that they are able to kill their own citizens in order to take control of the entire country, or to be sure that they're taking the control of the entire country.
But you showed proof in your book.
że będą mieli władzę. Nikt w to nie wierzył. No tak, ale w twojej książce przedstawiłeś dowody.
Alexander Litvinenko was a kind of a member of this group.
Aleksander Litwinienko de facto był częścią tej grupy, stał się osobą publiczną, która o tym zaczęła mówić.
He became a public figure speaking about it. Now it seems that the whole world knows it was.
Niemniej wydaje się, że cały świat teraz wie, jak to było.
Precisely, and that's why,
Oczywiście, dokładnie tak i
first time the book became known and popular after Litvinenko was killed, of course, because when he was killed, this was a kind of proof that the message which was given in that book written in 2001 was a correct one.
dlatego też po tym, jak Litwinienko został zamordowany, ten temat stał się nagle popularny, bo moment jego zabójstwa to był dowód, że rzeczywiście wiadomość, która jest przedstawiona w tej książce napisanej w 2001, była właściwa.
Now, of course, we see Russia completely different, and now we looking how they're killing thousands of people in Ukraine.
I teraz widzimy, że Rosja jest zupełnie innym krajem. I teraz obserwujemy, jak mordują tysiące osób na Ukrainie i tak na marginesie chciałbym dodać, że też zabijają Rosjan na Ukrainie tak de facto, ponieważ terytoria, gdzie Rosjanie weszli i które teraz okupują, to tak na dobrą sprawę przecież to są terytoria, gdzie mieszkają Rosjanie na Ukrainie.
And by the way, they're killing actually Russian people in Ukraine very often, right? Because territories which they entered and occupy so far, they are basically, where Russians were living in Ukraine. We have no difficulties, of course, to believe that they were behind September 99 terrorist attack.
Teraz oczywiście wszyscy wiedzą, że to właśnie oni, Rosjanie, stoją za atakami terrorystycznymi we wrześniu 1999 roku.
In your book, in the next book, in the book, The Corporation of Assassins, you are showing the chain of command of those
W kolejnej książce, którą napisałeś, Korporacja Zabójców, pokazujesz cały łańcuch dowodzenia tych, który nałożył się na te ataki terrorystyczne, które były przeprowadzone przez rosyjskich oficerów KGB, a na samym szczycie tego łańcucha, tej listy jest Nikołaj Patruszew i Władimir Putin, którzy nadal są u władzy na Kremlu.
terrorist attacks perpetrated by Russian KGB officers. And at the top of this list, there are two people who are at the top of Kremlin still, Nikolai Patrushev and Vladimir Putin. And that brings me to the question and to the thing that you are arguing in your public statements, that there is no real difference if Vladimir Putin is going to be a president of Russia for next years, if he's going to survive his illness or there is no illness, that doesn't matter, because this is a system, this is a corporation that will not change only because one person will switch the position and stop being president, for example.
I to doprowadza mnie do pytania i zresztą do tego tematu, który ty poruszyłeś ostatnio, że nie ma różnicy między tym, czy Władimir Putin będzie prezydentem Federacji Rosyjskiej przez kolejne lata, Czy przeżyje swoją chorobę, czy w ogóle tej choroby nie ma, to nieistotne. To jest system, to jest korporacja, która po prostu się nie zmieni z uwagi na to, że jedna osoba zmieni swoje stanowisko i nagle nie będzie prezydentem.
Could you emphasize on that?
Czy mógłbyś więcej nam powiedzieć na ten temat?
Correct, because they took power in 2000, and starting 2000, they started to promote to major government and political position, as I mentioned, other KGB officers.
Tak, to prawda. Proszę pamiętać, że ta grupa osób doszła do władzy w roku 2000 i od tamtego czasu zaczęli promować swoich do rządu rosyjskiego.
So you really deal with situation when hundreds, probably, right, high-ranking state security officers are now in charge of Russia.
Inni oficerowie KGB też już są tam, dlatego też mamy do czynienia na dobrą sprawę z sytuacją, gdzie można powiedzieć setki oficerów Służby Bezpieczeństwa KGB rządzą Rosją.
I sincerely believe that unless somehow you take down the entire structure,
I szczerze mówiąc, o ile w pewien sposób nie zniszczy się całej struktury, to nikt nie będzie w stanie wprowadzić jakichkolwiek zmian w Rosji.
you would not be able to change Russia at all. I mean, if Patrushev would replace Putin or somebody else would replace Putin or collective Putin will appear instead of Putin, the government policy does not change, the foreign policy of Russia will never change, Russia will not stop the war in Ukraine, etc.
Jeżeli Patruszew zastąpi Putina, czy ktoś inny zastąpi Putina, czy ktoś się po prostu nagle pojawia, Putin odejdzie, to i tak polityka rządu nie zmieni się, i tak stosunek do polityki zagranicznej się nie zmieni, i tak nie powstrzyma to wojny na Ukrainie i tak dalej, i tak dalej.
And we have to understand that the war in Ukraine is just the beginning.
I musimy po prostu zrozumieć, że wojna na Ukrainie to zaledwie początek.
This is not the goal to take Ukraine.
To nie jest cel sam w sobie, aby podbić Ukrainę.
The goal is to take literally as next phase the entirely Eastern Europe.
Celem jest to, aby przejść do kolejnej fazy, do kolejnego etapu i aby przejść do Europy Wschodniej.
You are arguing that this is a threat for not only countries of Central Europe, we understand it perfectly here, we know the history, but you are arguing that taking over territories which do not belong to Russia right now poses a threat to countries like United States, for example, because territories of those occupied states might be a tool to attack also targets that are thousands of kilometers away.
No tak, w książce piszę, że to jest zagrożenie nie tylko dla krajów Europy Wschodniej, zresztą my znamy historię bardzo dobrze i to wiemy, ale mówisz też o terytoriach, które nie należą do Rosji, też mogą stać się zagrożeniem, ponieważ terytoria właśnie krajów okupowanych mogą być pewnego rodzaju narzędziem, aby zaatakować takie cele, które są na przykład tysiące kilometrów oddalone od Rosji.
Again, this is a very interesting point.
I znowu, to jest dość ciekawy punkt widzenia.
Why do you think that
Well,
Dlaczego tak uważasz?
this is the case?
in 2015, actually here in Poland as well, I published a book under the title The Third World War, The Battle for Ukraine.
W 2015 roku, i zresztą tutaj w Polsce również opublikowałem książkę zatytułowaną Trzecia wojna światowa – Bitwa o Ukrainę.
And this book kind of predicted what we see now, right?
I w tej książce w pewien sposób przewidziałem to, co widzimy teraz, mianowicie fakt, że Rosja na pewno najedzie Ukrainę i tak też się obecnie dzieje, ale już teraz wiemy z uwagi na szereg oświadczeń politycznych też wygłoszonych przez czy to Putina, czy Patruszewa, czy też innych przedstawicieli władzy rosyjskiej, że oni twierdzą, iż chcieliby nie tylko odzyskać wszystkie dawne republiki radzieckie, które otrzymały niepodległość po 1991 roku, ale nawet twierdzą ci ludzie, że rząd rosyjski nie uznaje granic z 1918, co oznacza, że z każdym kolejnym krokiem, z każdym kolejnym etapem oni poszerzają swoje żądania.
That Russia will invade Ukraine, and that's what we see now. But we already know through several political statements made by Putin, made by Patrushev, made by other Russian officials, that they are claiming now that not only they would like to have back all Soviet republics, right, which received independence after 1991, but it was even said that the Russian government does not recognize the borders of 1918. So they really increase demands, with every step, with every battle in Ukraine, they increase demands. And what's Happening now that they're trying to rebuild an empire or whatever they're going to call it, the new Soviet Union, the old Russian Empire, the new Russian Federation.
W związku z tym to, co teraz widzimy, to sytuacja, w której Rosjanie starają się odbudować imperium, niezależnie jak to nazwiemy. Może być to nowy Związek Radziecki, dawne Imperium Rosyjskie, nowa Federacja Rosyjska, nieistotne.
But they are thinking in terms of territories.
Oni myślą troszeczkę inaczej, oni myślą kategoriami terytorium.
They believe that, as Putin told many times, that the collapse of the Soviet Union was the major geopolitical catastrophe, and they are going to correct, as he said, historical mistakes.
Są przekonani również o tym, zresztą tak jak Putin wielokrotnie powtarzał, że upadek Związku Radzieckiego był największą katastrofą w historii Rosji i tak jak Putin powiedział, na pewno naprawią błędy historyczne i to teraz robią.
That's what they're doing now. And they're not going to stop. The program is very ambitious.
I nie zatrzymają się. Dlatego też problem jest dość istotny, bo tutaj wchodzi w grę kwestia ambicji.
And the major issue is that since we do see it, since Russia has basically no ground forces to take territories, right?
Ponadto, zresztą sami to widzimy, Rosja de facto nie ma żadnych sił lądowych, które mogą zająć terytorium, bo widzimy, jak nie potrafią odnieść żadnego sukcesu na Ukrainie, jeżeli chodzi o siły lądowe.
Because we see how poorly they doing in Ukraine. They are going to use nuclear weapons.
Dlatego też najprawdopodobniej skorzystają z wojny atomowej, planują wykorzystania broni atomowej, chyba że Zachód
They plan to use nuclear weapons unless West gave those territories,
So a nuclear threat in a way.
being afraid of this bluff, right?
odda im terytoria te, które chcą, ponieważ będą bać się tego blefu.
So that's where the problem is, that when Putin realizes that he's not able to proceed with conventional weapons in Ukraine, in Moldova, because I think that after Ukraine, or actually during military campaign in Ukraine, they will start a war in Moldova as soon as they reach Transnistria.
I na tym polega problem. Jeżeli Putin zda sobie sprawę, że nie jest w stanie posunąć się naprzód, wykorzystując konwencjonalne bronie i konwencjonalny sposób działania, jak na przykład na Ukrainie czy w Mołdawii, ponieważ po kampanii wojskowej na Ukrainie najprawdopodobniej rozpoczną wojnę w Mołdawie i jak tylko dojdą do Naddniestrza, to będzie i będziemy świadkiem kolejnej wojny, to wtedy najprawdopodobniej sięgną po ultimatum jądrowe i będą domagać się wycofania wszystkich krajów dawnego bloku radzieckiego z NATO.
So if this happens, we are going to witness another war. And then they are going to present nuclear ultimatum demanding the withdrawal of all Eastern European states from NATO. We already know this, but since they do not have ground forces, they would consider to use nuclear.
Dlaczego? No bo nie mają sił lądowych i nie mogą inaczej tego zrobić, dlatego rozważą wykorzystanie broni jądrowej.
So this is the main danger, that this is not just the Third World War.
I to jest główne zagrożenie, ponieważ nie chodzi tu tylko o trzecią wojnę światową jako taką, ponieważ de facto uważam, że 24 lutego 2022 to 1 września 1939, ale uważam, że to zmierza w stronę wojny jądrowej.
And I think that 24th of February is actually 1st of September 1939, but that this is going to be a nuclear war, unless somehow we stop Putin in Ukraine now as quickly as
Chyba że w jakiś sposób uda się powstrzymać Putina teraz, na Ukrainie, tak szybko jak to możliwe.
What is the way that this regime might be stopped in Ukraine right
No dobrze, w jaki sposób można powstrzymać ten reżim?
Well, the way is actually very simple. I mean, we think that this is complicated.
No sposób jest de facto bardzo prosty.
It's not.
Wiemy, że sprawa cała jest złożona, ale tak naprawdę tak nie jest, proszę mi wierzyć.
I think NATO would be forced to intervene as NATO, as openly as this military structure which exists in Europe and in the world to defend peace.
Myślę, że NATO będzie zmuszone zainterweniować w sposób otwarty i bezpośredni jako struktura wojskowa, która jest w Europie po to, aby bronić pokoju.
And unless this is going to be done, we would not be able to stop Putin, because Ukraine is strong enough not to surrender.
I jeżeli to się nie wydarzy, to nie będziemy w stanie powstrzymać Putina. Ponieważ Ukraina jest silna wystarczająco, aby się nie poddać, oczywiście.
Ukraine is strong enough to hold positions, but Ukraine is not strong enough to defeat Russian Federation.
I Ukraina na pewno będzie trzymała obecny stan i na pewno nie poddadzą się, ale nie są na tyle silni, aby pokonać Rosję.
And unless Russian Federation is defeated the way Germany was defeated in 1945, we are going to deal with this, time and Time and time again, even if somehow this conflict would be frozen in time, the Russian-Ukrainian conflict, what I do not believe.
I dopiero kiedy Rosja zostanie pokonana, tak jak Niemcy zostały pokonane w 1945 roku, tylko i wyłącznie wtedy będziemy mogli iść naprzód, a jak nie, to historia będzie się powtarzać ciągle na nowo. Oczywiście jest też opcja, że ten konflikt rosyjsko-ukraiński zostanie zamrożony na pewien okres czasu, aczkolwiek ja osobiście nie wierzę w to, ponieważ nie sądzę, abyśmy mieli wystarczająco dużo też woli do tego, aby ten konflikt cały czas trwał i Amerykanie na przykład cały czas dostarczali broń na Ukrainę.
I do not believe that we might have an Afghan war, when Russians are fighting Ukrainians and Americans just supplying weapons. I do not think this is going to happen because Putin will spread this war further, right, into Europe.
Nie sądzę, żeby to się wydarzyło, ponieważ po prostu Putin będzie poszerzał swoje ambicje wojenne, ponieważ proszę pamiętać, że on nie ma 10 jeszcze lat na
He doesn't have 10 years like the Soviet Union had.
Okay, my final question
prowadzenie konfliktu, jak Sowieci na przykład mieli. No dobrze, to moje ostatnie pytanie dotyczy innych sposobów, innych narzędzi, które są wykorzystane przez Federację Rosyjską.
is a question of other means that are being used by the Russian Federation. We've been talking in Poland about Igor Siechin, who is an important figure in the energy market from the position of Russia.
W Polsce mówi się o Igorze Siecinie na przykład, który jest dość istotną osobą na rynku energetycznym z punktu widzenia Rosji i jest też jedną z tych osób wywodzących się z KGB u władzy w Rosji.
He's also one of those KGB people in the Russian power structure. What is the meaning of the energetic companies, corporations in Russian foreign policy?
Jaka jest rola firm energetycznych
We got 1 minute.
Well, this is a very important tool which they're using.
w ramach polityki rosyjskiej? No, firmy energetyczne to bardzo ważne narzędzie, które Rosja wykorzystuje.
They're also trying to starve the entire Africa, as we know now, in order to create a crisis of another refugee crisis, so people would run into Europe and destroy Europe, as Patrushev, by the way, was saying.
Ponadto w ten sposób starają się wejść agresywnie do Afryki i doprowadzać do różnych kryzysów, generować na przykład kolejny kryzys emigracyjny, aby ci imigranci
But the problem is that they are not ready at this point to use economic means and to take, you know, to kill other people slowly through economic means.
udali się do Europy i zalali Europę, jak to dosłownie powiedział Patruszew. A problem polega tylko na tym, że na tę chwilę nie są gotowi, aby wykorzystać narzędzia gospodarcze i ekonomiczne po to, aby po prostu powoli wykańczać niektóre kraje gospodarczo.
As we see, they became very aggressive and they are using weapons now.
Nie są w stanie tego robić. Oczywiście są bardzo agresywni, teraz przeszli do działań stricte wojennych, wykorzystują broń, ale zamiast czekać na Nord Stream 2 na przykład i zamiast powoli, powoli wykańczać Ukrainę gospodarczo, zdecydowali się po prostu na inwazję.
So instead of waiting for Nord Stream 2, for example, right, and take Ukraine slowly through economic pressure, they decided to invade. And the reason they do it, because they want to show to the entire world that unless this entire world literally surrender, they will destroy them, city after city, country after
I powód, dla którego to robią, jest prosty. Chcą pokazać całemu światu, że jeżeli ten cały świat się nie podda, no to wtedy zniszczą miasto po